Witam serdecznie. Kolejne wykopaliska na moim kanale. Dzisiaj BlackBerry Torch. Ten model już jest, yy, że tak powiem, dziadkiem, jeżeli chodzi o smartfony. Jest to produkt firmy BlackBerry. On nadal jest użytkowy, więc dzisiaj opowiem Wam o nim, yy, jak się go użytkuje w dwa tysiące siedemnastym roku. BlackBerry Messenger nadal działa, BlackBerry World nadal działa, można sobie ściągać aplikacje. To są najważniejsze funkcje tego smartfonu. O ile w dwa tysiące siedemnastym jeszcze ktoś używa tego modelu, to na pewno wie, że można sobie ściągnąć na niego aplikacje nadal, nadal one działają. BlackBerry Messenger nadal działa. Mój jest jeszcze nieskonfigurowany, ponieważ, ponieważ jeszcze go nie użytkowałem na tym smartfonie, ale nadal da się go e, ustawić tak, żeby działał. Facebook działa, trzeba się tylko zalogować, ale najlepiej zalogować się jednak z Opery, ponieważ mm, niestety ta e, aplikacja natywna BlackBerry e, wywala przez to, że e, Facebook podnosi cały czas wymagania, jakie muszą spełniać telefony, żeby obsługiwać właśnie Facebooka. Ale spokojnie można się połączyć, taka wersja light z przeglądarki Opery. Opera działa bardzo dobrze. To jest ta Opera ósemka. Jak widać, można wejść na Wikipedię, Ceneo, no gdzieś tam Google, Facebooka. Bardzo się przydaje ta przeglądarka przy użytkowaniu teraz tego smartfona. Klawiatura jest wygodna, skok klawiszy jest w sam raz. Jeżeli chodzi o to, to BlackBerry zawsze rozpieszcza swoich użytkowników tymi fizycznymi klawiaturami, które się super użytkuje. Jeżeli ktoś lubi, są ludzie, którzy są uzależnieni od tych fizycznych klawiatur, nie potrafią pisać na tych wirtualnych. Tutaj można przywołać sobie i wirtualną, i, i tą fizyczną. Jakby na przykład Chce się napisać, to można sobie o, na przykład wpisać sobie tutaj jakiś adres strony i oczywiście można też posuwać się, przesuwać się e, tym touchpadem. Można też korzystać e, z ekranu dotykowego. Wyjdźmy z tego. Zobaczmy dialer. Tak wygląda. Da się z niego zadzwonić. Jest menu. Zawsze można przeskoczyć, przełączyć na pełną klawiaturę. Można wszystkie funkcje włączyć tym przyciskiem. Jak ktoś lubi BlackBerry, to na pewno oglądał już moje inne recenzje tych produktów, ponieważ miałem kilka BlackBerry, które bardzo lubię. Można też tutaj korzystać z tych natywnych gier. Opcje rozbudowane. Próbowałem połączyć smartwatcha, ale nie za bardzo chcę współpracować. BlackBerry przy połączeniu ze smartwatchem wyświetla, jakby się chciało połączyć z komputerem, a nie z mobilnym urządzeniem, takim przenośnym zestawem słuchawkowym na ręku. Są różnego rodzaju komunikatory, jest Messenger, Yahoo Messenger, Google Talk. Nie korzystam z tego, więc nawet nie wiem, czy jeszcze nadal działają. Można wejść na YouTube. Zobaczymy, jak odtwarza. Z tego, co ja odtwarzałem filmy, no to one nie wyglądają za bardzo topowo. Da się to obejrzeć, ale jakość jest taka, powiedzmy, dyskusyjna. Jak widać, trochę klatkuje. Ale od biedy da się obejrzeć i posłuchać muzyki na przykład, jakieś utwory. Wyjdziemy teraz z tego. Multimedia, można nagrywać wideo, można oglądać obrazy, są dzwonki, tak, muzykę, rejestrator notatek głosowych, czyli dyktafon, rejestrator wideo, Można oczywiście zmienić tapetę. Tutaj można sobie zmienić profil dźwiękowy, żeby obsługiwać pocztę na tym telefonie. Przydałoby się mieć usługę wykupioną, ten B E S czy B I S od operatora. Ja nie mam, więc przeglądam sobie pocztę przez e, stronę W W W. Pewnie można jakoś to skonfigurować, ale mi się nie chciało. Wsadziłem sobie tu kartę, tu Biedronka, żeby zobaczyć, jak się dzwoni. Słyszalność, jakość rozmów i tak dalej jest w porządku. Jak widać, jest połączony. Kamerka pięć megapikseli z autofokusem. Mimo tego, że u mnie jest tak przymknięta, to nadal można robić nią zdjęcia. Zaraz zobaczymy. Kamerka jest teraz przymknięta, mimo to można zrobić zdjęcie. Można dodać tag bieżącej lokalizacji. Można różnego rodzaju opcje, żeby był na przykład do fotografowania, wykrywania twarzy, do jakichś sportowych zdjęć, czyli szybkie, impreza, zbliżenie, śnieg, plaża, noc, do fotografowania whiteboard, do fotografowania na przykład stron książki lub jakichś tekstów na białych kartkach. Bardzo fajnie. Można też nagrać wideo. Tak powiedzmy dla kogoś, kto lubi fizyczną klawiaturę i nie oczekuje nie wiadomo czego, od czasu do czasu sprawdza sobie coś w internecie albo pisze przez Messengera gdzieś wiadomości, pisze dużo maili, no to opłaca się wtedy wykupić usługę tą BlackBerry i można spokojnie w dzisiejszych czasach używać nadal tego smartfonu. Jest dosyć gruby, ale mieści się w kieszeni, jak się złoży, to jest taki kompaktowy w porównaniu z dzisiejszymi smartfonami. Jak widać, można w tym mieć zwykłą klawiaturę, uproszczoną, wirtualną, no i oczywiście fizyczną. Cały czas na menu. Można sobie ustawić ulubione, można zmienić tapetę, no zrobić zdjęcie. Czyli jednym słowem da się używać tego smartfonu w dwa tysiące siedemnastym roku. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.